Gdzie ten ziół tego trapów nie wiem tam robi.
O!
Nowy TikTok mistrz, losowanie sto koła z komentarzy.
Dobra, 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 do, dobra, jest stream.
Aha.
Jest stream.
Aha.
Stream?
Jest stream.
Stream?
Zaraz ban wleci.
Dobra, działa. Nie, nie, nie.
Jak nie?
Nie będzie kurwa żadnego bana.
Dobra, piszemy, czekaj, jak to się reklamować.
Teraz trzeba jakąś nową formułkę wymyślić.
Dobra. Live. Eee.
Dobra, ja piszę, ja normalnie piszę, że jest kasyno.
Zapraszamy na...
No nie pisz debilu.
<laughs>
<laughs>
Ja w ogóle mam piętnaście wyjebek i zero killi.
Minigierki, losowania,
To wiecie, kt-, ktoś dał mi suba wczoraj, to może wbiją.
kasy.
Mini gierki.
No i chuj, minigierki, nie?
Dawaj formułkę. Dobra. Dzięki Bandura za suba! Dzięki Bandura za suba! Ja pierdolę. Ale jaja były. No tak.
Siema bandura.
Oczywiście, że kurwa nikt nie wbije na tego live'a. <laughs> Oni tak, oni tak, minigierki, a tu kasyno.
Zaraz wbiją.
Zresztą to jest banger.
<laughs> Mini gierki, nie? <laughs> Tobiasz wchodzi na live, a my tak tutaj. I wygrał pół miliona.
No to jest minigierka.
No jest.
Zakazane jest kasyno, minigierki nie, więc nie zatkałem morda.
A ty, a ty sam grasz? Na kasynie? Okej.
Będę grał w gry. Tomb Raider.
A ja ci nie wysyłam tych dziesięciu dolarów, nie?
Skamer, nie polecam gościa wychodzi z live'a, kurwa.
Klapa gadał, że te słuchawki są lepsze niż jego Logitech, więc no.
Tylko wiesz, że klapa ma słuch, kurwa, jak niepełnosprytny, nie?
Jak mój kurwa dziadek z aparatem słuchowym, nie?
Dlatego ja to chcę przetestować.
Ej, trzeba ten... Trzeba pisać, że zbieramy, zbieramy kwiatki, kurwa.
Ja myślałem.
Zbieramy kwiatki. O kurwa.
Może ktoś dostanie antylogauta.
On ma taki słuch jak mój dziadek, kurwa. <laughs> Z aparatem.
Z aparatu.
Z aparatem słuchowym.
Wystawiam te śnieżki za pięćset. Jak się sprzeda dwa staki, to wystawiam resztę. Jak nie, to idę się pociąć.
Kurwa, a za, za jaką ty sumę grasz? Ty jesteś pojebany. No kurwa, co ja robię?
A nikt nie kupuje tego.
Nie, kurwa, nie.
Nie no, mi się wydaje, że to normalnie można pisać, że kasyno.
Nie, ja nie piszę kasyno, ja jeszcze mutant. Ja tu razem bana dostaniemy, ja to wierzę. Wiebie jej, czy nie wiebie?
<laughs> Dobra, patera.
Pisz tam kasyno.
Pa. Na pewno nie kasyno, hehe.
<laughs>
Na pewno nie kasyno, hehe. He, he, he. Ty kurwa żartownisiu jebany. Jakiś chłop mi spami na P W, gdzie jest moje trzy i pół koła, kurwa, ty. I raz napisał ich trzy i pół koła, to jebni się w łeb, kurwa.
<laughs>
Jak chcecie dostać trzy i pół koła, to jeszcze musi, wasi, musi wasza stara opierdolić.
Ilu my mamy tych y, widzów? dwieście tysięcy, kurwa, ale mało.
Mało chuj, nie? E, tam to kurwa sensu nie ma takie streamowanie, kurwa. Pizda.
Bo tutaj powinni się wbić jakąś kwotą fajną.
Dobra. Pijam za dziewięćset dwadzieścia dolarów.
No to nieźle, teraz, teraz to daj do pieca. Ej, bana chyba dostałem. A on mi tak Minecrafta zlagował. Ale, ale mi Minecrafta zlagowało, byku.
Ej, ma ktoś przylać dwa złote? Proszę. Piotrek, masz przylać dwa złote?
No i przerywa cię.
Piotrek. A ty, Mikuś, proszę cię. Dwa złote potrzebuję, dwa złote.
Nie będziesz miał moje dane.
No przelej mi dwa złote, kurwa, <laughs> nie wcale nie mam twoich danych.
Nie, bo jak dam ci blika, to będziesz miał ten, mój adres.
A co ty osiemnaście złotych masz?
No, osiemnaście złotych, no.
No co ci ma...
<laughs> Na minusie dwa złote.
Jak to mieć na koncie bankowym na minusie?
No.
Ty pojebany jesteś.
Kurwa, ten chce mi na numer konta debil jebany przelać. Przecież ja to jutro dostanę.
Na numer konta?
<laughs>
Go, on jebany na bani. Hmm. <clears throat>
Klapem jak zaszczekasz, to przeleję.
Klapa? Bo klapa to gangster.
Klapa to są dziwki, kurwa.
Nie mów tak. To jest znowu za dziewięćset ten? Wbiłeś?
No.
Pa, mam trz- trzech widzów.
Ja pierdolę, ty to chyba jesteś ten cały kurwa ja bandura, czy co?
No.
Ej, kręcisz mnie ogólnie.
Kręcę cię, szmoto?
Napisałem, dopisałem, że losowania kasy co dziesięć lajków pięćdziesiąt koła.
Mi się, mi się wydaje, że ludzie się po prostu dygają człowieku ten.
Dos- zjebali ci opinię, kurwa, za wczoraj.
To, to jeden ziomek został ten. Nie wiem, się spłakał.
No i zjebał ci opinię, kurwa.
A ja mu przelałem kasę przecież.
<laughs> Ale wygrał.
<laughs> Każda kasa została przelana, kurwa, tak?
Ja nic nie wiem.
Powinien tu być jakieś pitewki, tak jak ostatnio.
Klapa mi wysłał pięć złotych i tak. <laughs> Opis, opis przelewu, na kurwę. <laughs>
Wiesz, że to obniża zdolności kredytowe ogólnie?
Że co?
To obniża zdolności kredytowe?
Czemu?
No to zobaczysz kiedyś, kurwa.
Jak mi przyszło na kurwę. A co, ty już kredyt brałeś?
Ta, żeby poruchać. Kurwy na kredyt.
Aha. A to tatę czy mamę?
Psa.
Aha. Jebany skurwy.
Nie wiem, no. Ludzie są obsrani chyba po tej zmianie.
Mikołaj, zrobisz budzika.
Że to jest od razu banable, kurwa. Dobra, ja mam w piździe, człowiek, ja mogę dostać bana. A na ile oni by dali bana perma? Czy na jakiś czas?
Mm, nie wiem właśnie, czy na jakieś czasy.
Wątpię, że za to perm był.
Ja dostanę perma. Live on, minigierki, losowania kasy dziesięć rajgo, pięćdziesiąt koła, trzy i pół koła zapisanie, kanał I L T C podłoga.
Fajna jest ta minigierka, którą zrobiliśmy.
Kurwa.
Wczoraj normalnie jeszcze ten ziomek co chciał mi sprzedać kasyno za sto złotych, nie? Też normalnie miał i promował.
No. No, chciałem jeszcze sprzedać za sto złotych, kurwa. Tymczasem my napisaliśmy, kurwa, w półtorej godziny z <laughs> Co?
Ja sami, sami to pisaliśmy.
Ja z nim, on, on za bułkę, ja za, za, za hamburgera.
No tak, kurwa. A masz od taty.
Dzięki, tato. Kocham cię. Kocham cię, tato. Jesteś super.
Ale jeszcze ktoś wbije, kurwa. W ogóle po chuj oni to zablokowali.
Ej, Azer. A wbij
Mm, bo rozpierdalało ekonomię gry.
Aha. A wbij do tych kurwa ten. Do tych... Do tych ludzi na streamie, co pierdolą mnie. Że mają live'a i tak dalej i promuj <laughs> mojego live'a. Chyba, że teraz się nie opłaca i znowu później, tak jak wczoraj. Jak myślisz?
Dobra, jest.
Nie wiem. Jeden chuj teraz też możemy. <clears throat> Hmm.
Tylko, że teraz nikt nie wbija.
Kondon buy.
Fiutek, fiutek mi stoi.
Ale perełek tu jest.
Ja, że ja mam jed... Ja mam jednego widza, człowieku. To nie ma sensu.
Zamknij mordę, cwaniaczku.
Ale mi powiedziałeś.
Piotrek! Piotrek, chodź przeliżemy, chodź przeliżemy coś, dobra? Chodź.
<laughs> Nie tym razem.
No weź. No, no weź, bo mi stoi teraz. Teraz. Teraz, Piotrek, teraz.
Nie, nie, nie.
No weź, Piotrek. Piotruś, no weź. Piotrek, wylizałbyś mi fiuta w środku? Nie miał starego Almettę?
Ej, a miecz łowczy, łowcy jest dobry?
No.
No a masz?
Nie, ale mogę mieć.
No to dawaj.
A co on ma takiego?
Zrób oddechy dwa.
No, no netherite'owy, nie?
Okej.
Czyli, że jest taki super mocny.
Jestem gejem.
No wiem.
Mów mi tak.
Ile on kosztuje w sklepie?
Z pół miliona?
To jest dużo?
No. No Wojtek tyle miał dużo razy, ale wszystko przegrał na tym głównie.
Sam morda.
Ty też przegrałeś i co?
No i chuj.
Co już trzeba rapy wspierać, tak? Trzeba coś zakupić, kurwa.
<laughs> Kula wzmocnienia.
Hm. Kulki Janny Lewandowskiej, kurwa, tak. Kulki mocy.
Ja to normalnie piszę, że kasyno mam.
Pomóżcie mi przenieść te itemy ze skrzynek do góry na dół.
Zrób oddechy dwa, trzydzieści uciśnięć.
Jak no obciągniesz.
dziesięć procent na miecz.
Ale cwel. <laughs>
<laughs> Nie śmiej się, kurwa, ze mnie. Bo najpierw jebo trzy, jeden i dziesięć. <laughs>
No, a ja nie pierwszy raz i dwadzieścia sześć od razu, nie?
Ej, dobra, chuj z tym streamem.
Nie chuj. Jestem streamerem.
Ej, on takie lagi teranie, co to